Zapytam wprost. Jesteś człowiekiem?
Na mnie mówią różnie. Głównie Geralt i parszywy odmieniec. Gdybym majaczył coś o jednorożcach lub krematorium od środka, nie zwracaj uwagi. Zaraza.
Mm, co za koniczyno. Przewyborny bukiet.
Kto to powiedział?
O, ocknąłeś się.
Płotka.
Chodź za mną i postaraj się niczego nie zadeptać. Ucieka! Wskakuj na siodło, Wiedźminie! Gonimy ją! Bez urazy, ale musimy porozmawiać na temat tego. A ten znasz? Co wisi na facecie, jest cienkie i chce pogmerać w dziurce. Chuj. A ten znasz? Co powiedział ślepy chuj w dziurce? Nie widzę przeszkód. <laughs>
A ten kurwa znowu z tym kurwa seksem.
Przestań pierdolić.
Skopmy mu astralną dupę, Geralt. O kurwa, uważaj, Geralt.
Odegnałem zmorę.
No dobra, łatwo nam poszło we dwójkę. To co teraz? Ruszamy dalej na szlak?
Uch, jedzie mu z pyska jak z gorzelni.
O, fatalnie. Miałbym ci jeszcze tyle do powiedzenia i...